Szymonie, no ostatni sezon, jak to pan nazywa w wywiadach Last Dance, no jakie odczucia? Przyjeżdża pan tutaj do naszej hali, jakie to są odczucia, co pan czuje w tym ostatnim sezonie?
Dumę. Czuję też, że tak powiem, te kilometry przebiegnięte po parkietach, ale chyba najważniejsze jest to, że nadal gdzieś są te tak zwane motylki w brzuchu. Ale zdaję sobie sprawę też, że kiedyś trzeba, że tak powiem, skończyć, kiedyś trzeba to, że tak powiem, zejść ze sceny i doskonale zdaję sobie sprawę. Mimo że bardzo chciałbym, bo czuję się jeszcze na siłach, że mógłbym gdzieś tam jeszcze coś próbować, ale jednak no, też nie ma się co oszukiwać. Trzeba, że tak powiem, kiedyś sobie powiedzieć dość. Natomiast te dość nie znaczy, że ja będę, że tak powiem, odcinał przysłowie kupony, bo wielu tak myśli, więc was pozdrawiam serdecznie. Nie, nie będzie tak. Będę starał się pokazywać z jak najlepszej strony, jak najlepiej pomóc tej drużynie w każdym spotkaniu, w którym dostanę tylko szansę. Na treningach normalnie też trenuję z drużyną, więc to jest coś in plus, tak? Bo to jest dosyć, dosyć ważne, żeby zakończyć to na, można powiedzieć, swoich warunkach, niż liczyć na to, że ewentualnie może tak być. Nie. Ja kiedyś sobie powiedziałem, leżąc na parkiecie z łokciem wywiniętym w drugą stronę i później z barkiem, że ja skończę w ten sposób, tak jak ja chcę. Przepraszam, bo jestem też dosłownie po meczu, a <laughs> cały czas się jeszcze pocę.
Okej.
Więc ja zakończę na moich warunkach, tak jak ja będę chciał i tego się po prostu będę trzymał.
No ja życzymy jak najwięcej minut jednak na parkiecie, bo takiej postaci jak pan, no to będzie długo brakować w naszej lidze. Natomiast przejdźmy może do meczu.
Dziękuję.
No mecz pierwsza, druga kwarta to praktycznie dominacja z waszej strony. Sokół zagrał lepsze zawody w drugiej połowie, natomiast to nie wystarczyło, żeby was dogonić i że tak powiem, podgryźć brązowego medalista Mistrzostw Polski.
Tak, Sokół zagrał lepsze zawody w drugiej kwarcie. Zresztą witamy w gronie ekstraklasowym drużynę z Łańcuta, ale mówiąc prawdę, to myśmy im dali po prostu zagrać tą drugą połowę, bo w pierwszej naprawdę bardzo mocno agresywnie graliśmy na pick and rollach, podwajaliśmy, pomagaliśmy sobie. No i też potem wzięliśmy się w ataku, co przekładało się właśnie na ten wynik. Natomiast druga połowa właśnie wyglądało to w ten sposób, że kilka tych otwartych rzutów, gdzieś tam ta głowa uciekła. Też trener sięgnął do głębszej rotacji, bo mógł sobie na to pozwolić, tak to nazwijmy. Tak? I to też można było zdawać sobie sprawę, że może gdzieś tam nam to uciec, ale nie powinno. Takie rzeczy nie powinny nam się zdarzać, ale fajnie, że dzisiaj wszyscy zagrali, to jest in plus. Wygrywamy, wracamy teraz do Włocławka. Trochę długa podróż, ale nie jest najgorsza. Sam jestem ze Szczecina i wiem, jak to było kiedyś przyjeżdżać do Polonii Przemyśl, więc teraz jest naprawdę nieźle.
Super, bardzo panu dziękuję.